Ewangelia według świętego Marka. Jan tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę zstępującego na niego. A z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie.
W tym fragmencie Ewangelii bardzo przeżywam i dotyka mnie postać Jana Chrzciciela, mojego patrona. Człowieka, który żył, jak mówi Pismo Święte, bardzo, bardzo skromnie. Jego słowa mówiły to, co mówiły czyny. A więc jego słowa nie były jak zeschłe liście, kiedy czasami mówimy tak, a czynimy inaczej. To wszystko szło u niego w parze. I był to człowiek, który pociągnął cały naród izraelski. Wielu, wielu tłumy szły do niego. Szły, aby szukać oczyszczenia, aby ze spotkaniu z nim zaczerpnąć mocy, zaczerpnąć nowej świeżości. I tutaj święty Jan powiedział najpiękniej, jak mógł tylko powiedzieć. Uniżył się bardziej już nie mógł. Czyli wskazał na miłość, która zmieni cały świat. Na kogoś, kto jest najważniejszy w tym momencie. Na kogoś, na którego on czekał również całe życie. Święty Jan właśnie w tym swoim skromnym, bardzo ascetycznym życiu doczekał chwili, kiedy spotyka Jezusa.
I musi go przedstawić ludowi. I mówi piękne słowa: oto ten, któremu nie jestem godzien uwiązać rzemyka u sandałów. Wiemy, że czynność rozwiązywania rzemyków u sandała należała do niewolnika, a on poniża się jeszcze, uniża się jeszcze bardziej niż niewolnik. Chce służyć Jezusowi całą swoją mocą i siłą. Chce w ten sposób przekazać narodowi izraelskiemu, że Jezus jest Mesjaszem, że On jest najważniejszy. I ta prawda, która była w Janie całe jego życie, tutaj objawia się z całą mocą i siłą. I kiedy pewnego dnia modliłem się, aby być dobrym ojcem, aby kiedy miałem trudne chwile z moimi synami, Jezus mówi mi, że bądź jak Jan Chrzciciel, żeby nie było w tobie już nigdy fałszu, abyś żył tylko i tylko w prawdzie. A wtedy będziesz pociągający jak Jan Chrzciciel, wtedy będziesz autentyczny, wtedy będziesz prawdziwy. I tak właśnie staram się teraz żyć. By żyć w prawdzie, by moje słowa miały pokrycie, by nie były jak zeschłe liście. By właśnie swoim życiem pokazywać na Jezusa. Za to chwała Panu.
Chwała Panu. Ja muszę się podzielić z Wami takim doświadczeniem, że krótko przed moim nawróceniem, kiedy jeszcze trudno mi bardzo było czytać Pismo Święte, miałam kilka takich fragmentów, które mnie niezwykle poruszyły. Jednym z takich fragmentów było spotkanie przy studni z Samarytanką Pana Jezusa. To mną wstrząsnęło strasznie, że kobieta miała takie szczęście, że mówiła o Mesjaszu, a Pan Jezus powiedział: jestem nim ja, który z Tobą rozmawiam. Wydawało mi się to tak niesamowicie niewiarygodne, że taka scena miała miejsce i że ktoś doświadczył takiego spotkania. A drugim takim właśnie momentem był właśnie początek Ewangelii Świętego Marka, kiedy jest to przejście od chrztu pokutnego, którego udzielał Jan Chrzciciel, do chrztu Duchem Świętym, jakiego dostąpił Pan Jezus. Wiadomo, że Jan głosił, wzywał do nawrócenia, do pokuty, aby wszyscy prostowali ścieżki Pana, aby wyznawali swoje grzechy i przechodzili oczyszczenie tak, żeby przygotować się na spotkanie z żywym Bogiem. Pan Jezus nie musiał mieć chrztu pokutnego, był od razu ochrzczony Duchem Świętym i najbardziej dla mnie niesamowitym momentem było to, że sam Bóg się odezwał w tej chwili, że Duch Święty w postaci gołębicy się pojawił i z nieba odezwał się głos. Ty jesteś mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Sam Bóg dał świadectwo o swoim Synu.
Dawniej nie za bardzo zdawałem sobie sprawę ze znaczenia Chrztu Świętego. Z tego fragmentu dopiero dociera do mnie coraz więcej istotnych rzeczy. Te słowa właśnie, które padły od Boga Ojca i to, że podczas Chrztu Świętego Jezusa była obecna cała Trójca Święta, oznacza, że Bóg chciał w jakiś sposób szczególny uwydatnić znaczenie tego sakramentu chrztu. Że coś przez ten chrzest otrzymujemy najistotniejszego w życiu, albo raczej odzyskujemy. Odzyskujemy podobieństwo do Niego samego, bo Bóg stworzył nas na obraz i podobieństwo swoje, ale przez grzech to podobieństwo utraciliśmy. A przez sakrament chrztu z powrotem to podobieństwo mamy możliwość odzyskania. I uważam to za najistotniejszą rzecz w całym tym fragmencie Ewangelii.
Ja chcę się podzielić, jak wzrastała moja świadomość ważności chrztu i bycia matką chrzestną. Mam na kolanach Marysię, moje ostatnie dziecko chrzestne. Jesteśmy chrzestnymi razem z mężem. I chociaż uczestniczyłam w wielu chrztach, chrztach moich dzieci, moich chrześniaków, których razem mamy 17, jednak dopiero przy chrzcie Marysi tak naprawdę zrozumiałam, czym jest ten sakrament. Uświadomiłam sobie, że jest to właśnie taki czas, jak w tej Ewangelii. W chwili Chrztu Świętego otwiera się niebo, Bóg Ojciec zsyła swojego ducha, Duch Święty wstępuje na to dziecko, a Bóg mówi właśnie, Ty jesteś moim dzieckiem umiłowanym. I w tym momencie cała odpowiedzialność właśnie spoczywa na rodzicach chrzestnych. I mówi, a od was zależy, kim to dziecko będzie.
Ja chciałam krótko powiedzieć, bo u nas w naszej miejscowości jest taki zawsze zwyczaj, że jak jest ta Ewangelia, to zawsze pada słowo z ust naszego kapłana, a ty, czy ty pamiętasz o swoich chrzestnych? Więc ja, jak co roku jeżdżę na Mazury do swoich rodziców, co roku przychodzę do swoich chrzestnych, mimo że oni są już w bardzo podeszłym wieku, mają około 80 lat i zawsze chętnie po prostu spotykam się z nimi, bo moja mama często mi mówiła, a ty to jesteś bardzo podobna do swojej chrzestnej, bo tak samo się zachowujesz jak ona.
I nie w sensie już takim koniecznie fizycznym, ale duchowym, że dzięki swojej chrzestnej nauczyłam się jako dziecko i jako taka młoda dziewczyna uczęszczać częściej na mszę, przystępować do tych sakramentów wszystkich i kocham swoich chrzestnych.
Ja bym się chciał podzielić dwoma takimi aspektami, które w tym urywku jakoś tak uderzyły mnie. Pierwsza sprawa to, że to, co Jasiu już powiedział, że Jan mówił prawdę i za tą prawdę oddał życie. I na myśl mi przychodzą te tysiące chrześcijan, które giną codziennie. Ostatnio taka informacja była podawana, że <clears throat> rocznie ginie 170 tysięcy chrześcijan na całym świecie za prześladowanie za Jezusa. I to tak sobie uzmysłowiłem, że 170 tysięcy to jest takie Bielsko-Biała miasto. Co roku takie miasto po prostu znika z powierzchni, jakby tak powiedzieć. I jaka wielka siła tych ludzi, tych świadków Jezusa, że nie cofają się nawet przed taką wielką ofiarą, jaką jest właśnie śmierć za Jezusa. A drugi aspekt to kiedy Jan mówi takie słowa: potrzeba, aby On wzrastał, a ja się umniejszał. I przy takim dzieleniu zawsze zadaję sobie to pytanie, na ile jest w moim życiu, Jezus wkracza w moje życie, że On wzrasta, a ja się powinienem umniejszać.
Chciałabym też powiedzieć, że odkąd z mężem codziennie czytamy Pismo Święte, to właśnie ta moja świadomość, nawet odnośnie tego, co dzisiaj powiedziałam, Chrztu Świętego wzrasta, Duch Święty działa, przemienia nasze małżeństwo. I jest to taka prosta rzecz, otworzyć rano Pismo Święte, przeczytać jeden rozdział i zapytać: Duchu Święty, a co Ty chcesz mi dzisiaj pokazać przez to słowo? A może chcesz coś zmienić, a może chcesz naprowadzić, a może chcesz mi uświadomić pewne rzeczy. I naprawdę przemiana jest gwarantowana. Zachęcam bardzo serdecznie, aby każdy z Was, jeżeli już nie codziennie, to przynajmniej przed niedzielą otworzył Słowo Boże. Słowo Boże to sam Pan Jezus. On mówi do nas w każdym słowie. Każde słowo to jest On.
Zapraszam Cię. Otwórz Słowo, a Pan będzie czynił wielkie rzeczy w Twoim życiu. I zapraszam, aby w sobotę wieczorem siąść w gronie rodzinnym, przeczytać Ewangelię na niedzielę, podyskutować, porozmawiać, tak jak my tutaj właśnie, prosto, co komu to słowo powiedziało.
I do Betlejem pasterze grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.